Okres, okres, okres. Jakkolwiek byśmy od niego nie uciekały, zawsze nas dogoni. Dlatego dziś mam dla Was film z kilkoma trikami podczas okresu, które pomogą Wam przetrwać ten czas, spowodować, że będzie mniej bolesny, mniej uciążliwy i po prostu przyjemniejszy. Ja jestem Adrianna, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał po więcej fantastycznych filmików, zajrzyjcie na mojego Instagrama, a my już nie przedłużamy i zapraszam Was do filmu! Pierwszy trik dotyczy tego, jak jeść przed okresem. Nie wiem jak Wy, dziewczyny, natomiast ja przed okresem mam ogromną ochotę na jedzenie czegoś niezdrowego. Przez cały miesiąc udaje mi się utrzymywać naprawdę zdrową dietę, jestem z niej bardzo zadowolona, po czym 3 dni przed okresem ja mogłabym jeść wszystko, prócz zdrowych rzeczy. Pizza, może hamburger, a może ten hot dog z tego obrzydliwego baru, w którym nigdy bym nie zjadła, a teraz mam na niego nagle dziwną ochotę. Chipsy? Dosłownie tak zachowuję się przed miesiączką. Więc żeby tego uniknąć, jeść normalnie i tak jakbym chciała, po prostu w te dni moim trikiem na to, żeby nie ciągnęło mnie na rzeczy słodkie, słone i niezdrowe, jest po prostu nakładanie sobie większych porcji mojego normalnego jedzenia, bo wtedy, kiedy jestem najedzona, w moim brzuszku jest pełno dobrych rzeczy, które chciałabym w niego ładować, to nic mnie nie ciągnie na jedzenie fast foodów. Na przykład na śniadanie jem koktajl, do którego dodaję jednego banana, a przed okresem dodaję dwa, żeby był bardziej sycący. Na drugie śniadanie nie jem jednego jabłka, a dwa. Zamiast 50 gram ryżu potrafię nawet dać 100, po to, żeby się nasycić dobrym jedzeniem. I właśnie dzięki temu, że jem więcej, to nie mam później ochoty na te świństwa. Co prawda jest jeden problem, ponieważ przed okresem ja nie mam ochoty tak bardzo jeść tych zdrowych rzeczy, naprawdę mocno ciągnie mnie do tego fast foodu, ale po prostu muszę się zmusić, nie ma innej opcji. Napiszcie mi koniecznie, jak wy macie, czy wy też w tym czasie macie ochotę tak podjadać? Lifehack numer 2 dla osób, które chcą być bardziej eko, to kubeczek menstruacyjny. Kubeczek menstruacyjny jest ostatnio hitem wśród kobiet. Jest to mały pojemniczek wykonany z silikonu medycznego, całkowicie bezpiecznego dla naszego organizmu, który umieszczamy w naszym ciele i który charakteryzuje się tym, że nie wchłania krwi jak tampon, a po prostu zbiera ją w tym pojemniczku, później go tylko wyciągamy i wylewamy krew. Moim zdaniem są dwa bardzo ciekawe powody do tego, żeby używać kubeczka menstruacyjnego. Po pierwsze, powód ekonomiczny. Kubeczek menstruacyjny nie jest jednorazowy, możemy go używać przez wiele lat, jeżeli będziemy o niego dbać i go nie zniszczymy. A cena kubeczka, na przykład takiego, który jest dostępny w Rossmannie, to około 70 zł. Wydaje się dużo jak na pierwszy wydatek, natomiast pomyślcie, wydajemy w każdym miesiącu przez wiele, wiele, wiele lat. Mnóstwo pieniędzy na paczki tamponów i podpasek. Zakładając, że okres skończy nam się w wieku 45 lat, a dla prostego liczenia założymy, że zaczął nam się w 15 roku życia, to będziemy miesiączkować jeszcze przez 30 lat. 30 razy 12 to 360 miesięcy i jeżeli uznamy, że na tampony i podpaski wydajemy miesięcznie 10 zł, choć to jest dużo, dużo więcej, ale wpiszmy 10 zł dla prostszego liczenia, to wydaliśmy w całym swoim życiu 3600 zł minimum na te produkty higieniczne w całym swoim życiu. W porównaniu do tego 70 zł to nie jest już tak dużo. Jest także powód ekologiczny. Dzięki posiadaniu kubeczka menstruacyjnego, który starcza na lata, nie kupujemy tak dużo produktów higienicznych, dzięki czemu nie produkujemy śmieci i najgorszego rodzaju śmieci, czyli plastiku. Więc jeżeli te powody Was przekonują, to koniecznie zainwestujcie w kubeczek menstruacyjny. A jeżeli chcesz być eko, ale kubeczek menstruacyjny Cię nie przekonuje, to nawet w naszym zwykłym Rossmannie już pojawiły się tampony ekologiczne i podpaski ekologiczne z ekologicznej, mniej pryskanej albo niepryskanej bawełny, która nie zagraża naszemu życiu i zdrowiu, więc już nie trzeba po ekotampony latać do sklepu ekologicznego i wydawać na nie krocie. To nie jest reklama tych tamponów, ja Wam po prostu daję moje dobre rady. W punkcie numer 4 chcę Wam pokazać fantastyczną aplikację, której sama używam i która pomaga mi kontrolować mój cykl. Jest to aplikacja Clue, jedna z najpopularniejszych aplikacji tego typu. Clue jest to darmowa aplikacja do śledzenia naszego okresu i cyklu. Może także pomóc osobom, które chciałyby zajść w ciążę, ponieważ jest również kalkulatorem owulacji. Ale pamiętajcie, absolutnie nie jest rodzajem antykoncepcji. Po prostu może nam pomóc określić, kiedy mamy dni płodne, ale nie pomoże nam w ciąży nie zajść. Fajne jest to, że w aplikacji możemy sobie ustawić powiadomienie i aplikacja przypomni nam, kiedy zbliża nam się okres. Pozwala nam obserwować nasz cykl i bardziej się mu przyjrzeć. Możemy tam również zaznaczyć, jak się czujemy w danych dniach cyklu, żeby później wiedzieć, skąd na przykład może wynikać nasze złe samopoczucie. Możemy w aplikacji prowadzić nasz kobiecy dziennik, ustawiać powiadomienia o antykoncepcji. Opcji jest masa. Ja Wam bardzo polecam tę aplikację, dlatego że mi nigdy nie chciało się prowadzić mojego dzienniczka gdzieś w kalendarzu albo w dzienniku, tam w jakimś zeszycie. A tutaj wiecie, po prostu biorę telefon, 3 sekundy, klikam i już wszystko wiem i jestem bardziej przygotowana, więc polecam każdej kobiecie. Lifehack numer 5 będzie dotyczył bólu. Nie ma co ukrywać, zazwyczaj w pierwszych dniach miesiączki i kilka dni przed czujemy ból. Natomiast osobiście ja jestem przeciwnikiem łykania w każdej sytuacji leków przeciwbólowych. Moim zdaniem im mniej leków, tym lepiej. Oczywiście, jeżeli podczas miesiączki macie bardzo silny ból, że po prostu nie możecie wytrzymać, to jest oczywiste, że musicie zażyć lek albo iść do lekarza, ale jeżeli czujecie dyskomfort, który da się wytrzymać, to mam dla Was sposób, który może Wam pomóc ten ból złagodzić. I możecie się śmiać, ale jest to zwykła, ciepła woda. Świetnie sprawdzi się termofor, świetnie sprawdzi się butelka wypełniona ciepłą wodą. Ja także polecam ciepły prysznic. Ja akurat zawsze radziłam sobie z bólem ciepłą wodą.
Ponieważ ja od dziecka miewam bardzo silne migreny i na te migreny nie pomaga żadna tabletka przeciwbólowa. A jedyne, co mi pomaga, to po prostu stanięcie pod prysznicem, wzięcie słuchawki od prysznica i polewania sobie głowy ciepłą wodą. To jedyne przynosi mi ulgę. I tak samo jest podczas miesiączki. Woda mi po prostu bardzo pomaga. I przy następnej miesiączce spróbujcie! Lifehack numer 6, który będzie przydatny dla dziewczyn i kobiet, które wstydzą się tego, że mają miesiączkę, chcą to ukryć i nie chcą, żeby wszyscy w szkole albo w pracy wiedzieli, że w tym momencie mają okres. Dla mnie najbardziej krępujące podczas szkoły było to, że kiedy miało się okres i chciało się pójść do łazienki, no to wiadomo, zawsze zabierałyśmy ze sobą torebkę, bo tam miałyśmy wszystkie rzeczy higieniczne, podpaski, tampony i każdy wiedział i po prostu każdy chłopak się śmiał, że jeżeli tylko dziewczyna idzie z torbą do łazienki, to wiadomo, że ma okres. I poradziłam sobie z tym w ten sposób, że pomyślałam, będę mądrzejsza i już w domu przed pójściem do szkoły wsadzałam do kieszeni kilka tamponów albo podpaskę, dzięki czemu miałam wszystko przy sobie i na przerwie później nie musiałam wychodzić z torebką albo gdzieś tam, wiecie, kitrać, chować, zabierać te podpaski albo tampony, żeby nikt nie widział, albo nie wiem, chować w rękawach, żeby nikt nie zauważył. Nie! Więc jeżeli chcecie zachować swój okres w tajemnicy, to taka jest moja rada dla Was. Lifehack numer 7 dla dziewczyn, które wiecznie zapominają, kiedy mają okres i orientują się o tym dopiero w pracy i szkole, kiedy siedzą i czują <sighs> zaczęło się. Jest coś nie tak. Słuchajcie, robienie na szybko podpaski z pożyczonych chusteczek albo z papieru toaletowego to naprawdę nie jest to, co chciałybyśmy robić. Postarajmy się ograniczyć stres w swoim życiu, ok? Więc najlepiej w tym momencie, albo najlepiej po skończonym oglądaniu mojego filmiku, włóżcie do każdej swojej torebki, której używacie, i do swojego plecaka po tamponie i po podpasce i dzięki temu już nic Was nie zaskoczy. Kolejny lifehack, który spowoduje, że po prostu podczas okresu będziecie czuły się świeżej, to pamiętanie o kupowaniu chusteczek nawilżających. Chusteczki są tanie, ładnie pachną, są bardzo dyskretne, a jednocześnie spowodują, że dużo łatwiej będzie nam wytrwać dzień w pracy albo w szkole podczas okresu. Jeżeli masz znajomych, którzy lubią grzebać Ci w Twojej torebce albo w Twoim plecaku i nie chcesz, żeby natknęli się na tampon, który gdzieś tam leży, to możesz schować go na przykład w pustym opakowaniu po pomadce. Mieści się idealnie, nikt nie zwróci na leżącą w torebce pomadkę uwagi, a także jeżeli wyjmiesz opakowanie pomadki z tamponem w środku, nawet jeżeli wokół będzie mnóstwo ludzi i pójdziesz z nim do łazienki, to nikt nie będzie myślał, że masz okres, a po prostu, że idziesz poprawić szminkę albo nawilżyć usta pomadką. Ja na przykład miałam taką bardzo, bardzo krępującą sytuację, że podczas lekcji wywaliła mi się torebka, która leżała na stole. Na stole.
Na ławce. I wypadły z mojej torebki książki, wypadł długopis, wypadł telefon i również wypadł z niej tampon, który po prostu tak powolutku, powolutku toczył się przez pół klasy. Więc wyobraźcie sobie, jakie to było dla mnie krępujące. I gdybym znała ten lifehack, to taka sytuacja nigdy by się najprawdopodobniej nie wydarzyła. Mówiłam także Wam już kiedyś, że również panu szatniarzowi zamiast kluczyka podałam tampon. Dlaczego? Nie wiem. Dla mnie i dla niego to była strasznie krępująca sytuacja i wydaje mi się, że byłaby dużo mniej krępująca, gdybym podała mu pomadkę, a nie tampon. I ostatni lifehack. Jeżeli w ostatnich dniach okresu Twój okres jest już naprawdę bardzo mało obfity, nie lubisz chodzić w podpaskach, jest to dla Ciebie niekomfortowe, to fajnym sposobem jest użycie wkładek higienicznych, które są dużo cieńsze, dużo bardziej dyskretne, nie wystają z naszej bielizny, a jednocześnie absorbują tą niewielką ilość krwi, więc przy następnych zakupach zastanów się, czy wkładki higieniczne nie będą dobrym pomysłem. Tak, kochane, i to wszystko, co chciałam powiedzieć Wam na temat okresu. Mam nadzieję, że ten film Wam się przydał, że jakiś lifehack może Wam się spodobał, wyda Wam się przydatny i jeżeli tak było, to proszę zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał po więcej fantastycznych filmów, zajrzyjcie na mojego Instagrama, a także będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie jeszcze na moim kanale. Tutaj obok wyświetla się mój ostatni film, na pewno Wam się spodoba, więc koniecznie w niego kliknijcie, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa, pa! Już tracę oddech. Pa, pa, pa! Do zobaczenia! Mua!